Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Federacja KSW oficjalnie ogłosiła kolejny pojedynek gali KSW 54, a będzie nim starcie rewanżowe pomiędzy Michałem Kitą a Michałem Andryszakiem. KSW pewnie tutaj planowało starcie pomiędzy Grabowskim a Włodarkiem. Ostatecznie Kita zastąpił niezainteresowanego Damiana Grabowskiego, a Longer zastąpił kontuzjowanego Michała Włodarka. Myślę, że ten pojedynek jest ciekawszy dla Michała Kity od starcia z Michałem Włodarkiem. Z jednej prostej przyczyny. Z Włodarkiem bardzo szybko wygrał, z Andryszakiem przegrał. Masakra toczył wiele fajnych, mocnych walk, pokonał Olejnika czy Rico Rodrigueza, miał okazję zmierzyć się z Gilbertem Yvelem, z którym w pierwszej rundzie wygrywał, pokonał Włodarka, z którym przecież wielu polskich zawodników, łącznie z Andryszakiem, wygrać nie potrafiło. Jeśli przypomnimy sobie pojedynki Masakry, no to też mało kto był w stanie z nim wygrać w tak dominującym stylu, tak jak to zrobił właśnie Longer. Mało kto też się pewnie spodziewał, że walka zakończy się właśnie przez poddanie, a tym bardziej, że poddającym będzie Andryszak, który w tamtym czasie głównie zachwycał nokautami. Myślę, że z tych wszystkich zawodników, których teraz w KSW znajdziemy, najtrudniejszym rywalem dla Masakry będzie właśnie Michał Andryszak, dlatego że jest to postać obdarzona nokautującym ciosem. Te nokauty przychodzą mu naprawdę z dużą łatwością, jest do nich stworzony i ten atut pozwoliłby mu tak naprawdę zamieszać w każdej federacji na świecie. Do tego jest bardzo utalentowanym zawodnikiem, ale przede wszystkim jest kolosem, nie tylko bardzo wysokim zawodnikiem, ale też ciężkim, do tego dobrze poruszającym się na nogach, bardzo skocznym. Potrafi zrobić użytek ze swoich warunków fizycznych i to jest opis, jeśli go usłyszymy, no to też teoretycznie mamy tutaj materiał na przyszłego mistrza, nie tylko KSW, ale być może nawet UFC, bo Overeem czy Ngannou mają bardzo podobny opis, z tym, że Overeem ma troszeczkę większe umiejętności stójkowe, a Kameruńczyk lepszą odporność na ciosy. No właśnie, i tutaj możemy powiedzieć, że Andryszak ma bardzo wiele zalet, ale też posiada bardzo dużą wadę. Jest to brak odporności na ciosy, którą sprawdzał na przykład Włodarek, Rasulow czy Erokin. Oczywiście Michał nie przegrywał zawsze przez te nokauty, bo znokautować Longera też jest bardzo trudno, tak jak mówiłem, sam też może to zrobić, a do tego jest bardzo utalentowanym zawodnikiem i szczególnie w Ankosie bardzo ewoluował i jeszcze lepiej zaczął korzystać ze swoich wszystkich atutów.
Ostatnie przegrane Longera, czyli porażka z Defriesem i Luisem Henrique, gdzie przede wszystkim zawiodła kondycja, no prawdopodobnie też spowodowana problemami zdrowotnymi, choć też w 100% tego nie wiemy, ale ostatnia walka no pokazała, że być może faktycznie to był ten problem, bo było widać w Andryszaku ten błysk, więc no możemy wierzyć, że tak właśnie było, ale też to sprawdzi tak naprawdę dopiero dłuższa walka. Andryszak nigdy nie przejawiał oznak braku kondycji, szczególnie po walce z Jackiem Czajczyńskim byłem przekonany, że Michał Andryszak jest w stanie przewalczyć 15 minut. Być może to też się zmieniło i im dłużej walka będzie trwać, tym większa szansa będzie na zwycięstwo Michała Kity, ale przecież Longer nie będzie też czasu marnować i też wytrwać tą pierwszą rundę jest zawsze bardzo ciężko, co pokazała na przykład ostatnia walka Andryszaka, którą zwyciężył w 9 sekund. Myślę, że jest to trudna walka dla obu zawodników, bo tak jak mówiłem, dla Masakry jest to najtrudniejszy możliwy przeciwnik. Znów Andryszak ryzykuje wcześniejszym zwycięstwem, ale też w 100% nie może być pewien, czy po 3 minutach nie siądzie kondycyjnie, więc myślę, że też tego sprawdzać raczej nie będzie chciał. Obaj są po szybkich wygranych, więc fani powinni być zadowoleni z takiego zestawienia, lecz w walce tak nieprzewidywalnych zawodników może zdarzyć się absolutnie wszystko. Po zwycięstwie z Kitą Michał Andryszak stoczył 3 walki, Masakra miał ich 5, ale przede wszystkim Kita walczył do decyzji, był w stanie te 15 minut przewalczyć i pokazać się z dobrej strony jak w walce z Głuchowskim czy Brzeskim. Michał Andryszak jednak toczył słabsze walki i tutaj nie chodzi o to, czy te walki wygrywał czy nie, tylko o to, czy był w stanie coś w nich zrobić, a z tym u Andryszaka było ciężko w tych dwóch ostatnich walkach na KSW. Ale też myślę, że dużym atutem samego Longera będzie jego wzrost. Ci wysocy zawodnicy zawsze sprawiali Michałowi Kicie najwięcej problemów i tutaj będziemy mieli okazję zobaczyć, czy tak faktycznie jest. Faworytem pewnie z racji wcześniejszego zwycięstwa będzie Andryszak, choć myślę, że Michał Kita jest w stanie wygrać z Andryszakiem i powinien być to knockout. Myślę, że Andryszak podświadomie będzie tutaj nastawiał się na kolejnego high kicka, więc na to będzie trzeba najbardziej uważać, ale myślę, że tutaj najłatwiej trafić Andryszaka wtedy, kiedy sam te ciosy wyprowadza. Erokin znokautował go, jak dobrze pamiętam, lewym sierpowym, Rasulow chyba pierwszym prawym, a Włodarek lewym prostym. To oczywiście wydaje się łatwe, kiedy oglądamy sobie jego dawne porażki, ale to są materiały, Które mówią nam o jego tak naprawdę jedynej słabości, tej odporności na ciosy, której no nie wytrenuje, a wręcz przeciwnie, z każdym kolejnym ciosem będzie jej ubywać. Bo kondycję zawsze można zbudować, zawsze można coś zmienić, zrzucić troszeczkę kilogramów, a tutaj po prostu nie wolno dać się trafić. Zobaczcie, jak Alistair Overeem ucieka przed ciosami, on jest świadom tego, że każdy cios może zakończyć walkę, więc walczy bardzo ostrożnie. Ten pojedynek to duża szansa dla obu zawodników, zarówno Kita, jak i Andryszak mają jeszcze sporo do udowodnienia. Myślę, że zarówno ich podejście do walki, jak i styl, w jakim toczą swoje pojedynki, może zapewnić tutaj kibicom konkretne emocje jeszcze w wielu pojedynkach, a szczególnie ich wspólna konfrontacja. Więc jest to jedyne możliwe zestawienie, które teraz KSW mogło nam wypuścić, no ale też przede wszystkim jest to konfrontacja prawdziwych zawodników, prawdziwych gladiatorów, którzy na walkę są zawsze gotowi. I mam nadzieję, że tutaj będzie na co popatrzeć. A co wy myślicie o tym pojedynku? Komentarze do waszej dyspozycji, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się.